Wiem, zawiedliście się na mnie, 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 bo dzisiaj przechodzimy bossa! Nie bossa kosmosu, który już, nie bossa kosmosu, do którego jeszcze nie doszłem. No, fabrykę całą przeszłem, bo lubię w to grać. E, ale przechodzimy dzisiaj do bossa. Klikamy już dwudziesty szósty level, na którym chyba ostatnio skończyliśmy, nie pamiętam, ale zaczniemy od dwudziestego szóstego levela. Pyk, pyk. Elo, jolo z tym. Super, nie. To jest moja taktyka. <clears throat> Ja bez tego nie umiem po prostu grać, bo jakbym bez tego grał, to by słabo było. Pyk, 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 pyk. Aha. Nie bój się. Ty, prawie do wody wpadłem. Nie bój się, tylko daj mi suba, ej. Kto chce, żebym więcej piosenek robił na temat piłki nożnej, może zostawić kibicowską łapeczkę w górę i kto chce, żebym jeszcze nagrywał Red Balla. Ten również kibicowska łapka w górę. No bo kurde, kibic to kibic jest. Tak. No jakby nie było, nie istniał ktoś taki jak kibic, to kurde. <clears throat> Gościu. No gościu. Mam nadal pięć żyć. Nie chcę psuć nic. Bo wiem, że jak coś popsuję, to później tego nie na... Dobra. Na farcie, ale jest. <clears throat> Mhm. <clears throat> Jakaś dziwna gra. Ale ja nie oglądam żadnych reklam, pamiętam o zasadzie, nie bójcie się. Ja nie jestem niepamiętający, bo mam bardzo dobrą pamięć. Może o tym nie wiecie, ale tak jest. Mam bardzo dobrą pamięć. No, nie w sensie y, z YouTube'em, tylko chodzi mi o bardziej y, coś skomplikowanego innego, że na przykład y, nie na którym levelu skończyliśmy, tylko na przykład ile mam subów, y, robiliśmy dzisiaj w szkole. Dajcie mi również znać, do której klasy chodzicie, jak już zacząłem ten temat szkolny.
Bo tego też jestem bardzo ciekaw. Kurde. Dobra, nie zniszczyłem tego. Ty, gościu, ty dostajesz. A ty... Dobra, tamtego gościa już oszczędzimy, bo oni wychodzą jak głupi. Za późno skoczyłem. Teraz z powrotem muszę robić to samo, kurde. Ty, kurtua. Jeny! Ja się rozpędzałem już. Super, nie. Pyk, wow. To, to jest wielki stres dla człowieka, ale mamy na złoto to zrobione. Zasada obowiązuje każdego. Znowu na farcie. Pyk, dziś obiecuję wam, że przejdziemy bossa czy na pięciu życiach, czy na jednym. Dowiemy się tego. Fabrykę dzisiaj też postaram się zrobić. Oczywiście na pewno jej nie zrobię całej, ale do połowy dojdziemy i przy okazji mogę poprawić te kilka levelów, których nie... To jest najgorszy level, wiecie? Najtrudniejszy tu. Nie w grze w sensie, bo w grze są jeszcze trudniejsze levele. Ale tutaj na przykład boss y, u fabryki był nawet łatwy, bo zapamiętałem, bo jak rok temu, temu w to grałem, to zapamiętałem, które, które się ruszają, a które nie, ale tutaj jest inny problem. A mianowicie taki, że no kurde, tutaj to jest niemożliwe. A tak naprawdę pewnie powiecie, pewnie zaraz będzie mnóstwo hejtów w komentarzu, ale to tu prze... Nie, to nie jest hejt, ale będzie, będzie pewnie mnóstwo komentarzy, ale ty to przeszłeś, to jakim kurde cudem ty tego nie przeszłeś? Ty tego nie przechodzisz tak. To jakim kurde cudem ty nie możesz tego przejść? A to takim, że jak ja to przechodziłem, ten level w szkole. Nie pytajcie dlatego, dlaczego w szkole. Nie zlatuj gość. No nie. A wiecie co? Spróbuję, spróbuję swoich sił.
I spróbuję wykonać to bez użycia. Okej, to się może udać, moi drodzy. To się może, kurde, udać. Wiecie? Nie. Mówiłem, wszystko się da. Jak się wierzy, to wszystko może się udać. I właśnie ja wtedy tak to zrobiłem. Yy, zasada, zasadzik. Zasady trzeba się zawsze trzymać, bo no po prostu zasada to zasada, kurde.